Cześć kochani, tu Natalia, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim haulem ubraniowym, ale będzie to troszkę inny odcinek, ponieważ dzisiejszą stylizację wybrała dla mnie moja przyjaciółka. Ja w ogóle tych rzeczy nie widziałam, dopiero teraz jak je wyciągałam z kartona, także jestem bardzo ciekawa. Ona ma trochę inny styl niż ja, także tym bardziej zastanawia mnie to, jak będę wyglądała w takich stylówach. Także bez zbędnego gadania, zaczynamy.
Dobra, ja przed chwilą do
Dobrze, ja przed chwilą do niej dzwoniłam, jak to w ogóle pozostawiać, także kieruję się tutaj jej wyborem. Na pierwszy set pójdą, aha, pójdą, dobra, takie różowe shorty. No nie wiem, czy to ja się odnajdę w takim stylu, ale zobaczymy. Shorty są w rozmiarze trzydzieści sześć i ich cena to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mają fajne tutaj te złote guziki. Aha, one są folią zabezpieczone, myślałam, że są uszkodzone. Takie eleganckie na kant. I do tego zestawimy taką bluzkę w kwiatki, to jest chyba hiszpanka. Rozmiar jej to trzydzieści dwa i cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I, i, i jeszcze do tych shortów zestawię jeszcze jedną bluzkę. Taką i porównamy, y, który, który tutaj wybór będzie trafniejszy. Ta bluzka jest w rozmiarze trzydzieści cztery i kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, dobra, jestem. Nie wiem, jak tą bluzkę y, wsadzić. Kurczę, ona chyba w środek, czy jak? <laughs> Nie wiem, pokażę wam się tak. To jest bluzka hiszpanka. E, ma taką gumkę dość fajną i e, nie leci aż tak mocno do góry. Tylko rozmiar spodni powinnam tutaj mieć trzydzieści cztery i tak się obawiam, że e, jeszcze tutaj będę miała jakieś tam spodnie za duże, bo nie wiedziałam jak, nie wiedziałam jak podać jej rozmiar i tak ona sama próbowała to wszystko e, okiełznać i to jest jej całkowity wybór, także niektóre rozmiary mogą być po prostu na mnie za duże lub za małe. No, spodenki e, na pewno powinny być w rozmiarze trzydzieści cztery. Myślę, że były bardzo fajne. Na początku jak je rozwieszałam, to tak mówię, a takie, takie różowe, jakoś tak no nie, nie bardzo się czułam, ale teraz jak je ubrałam i jakby były tutaj właśnie w dobranym lepiej rozmiarze, to powiem wam, że fajnie by to wyglądało. Bardzo fajne zestawienie i te shorty też by fajnie z tyłu leżały, bo, bo by leżały. <laughs> No teraz tutaj wiecie, ściągam sobie w pasie, żeby to tak sobie zobrazować. Myślę, żeby były bardzo fajne. A bluzka, ja właśnie nie wiem, czy ona wypuszczona, czy... bo taka jest dość szeroka na dole. Spróbuję ją tutaj całą wsadzić, dobra? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No nie wiem, ja bym tutaj chyba jakiś pasek do tego dobrała i wtedy by to wyglądało lepiej. Nawet są tutaj e, szlufki, także myślę, że z paskiem jakimś fajnym to by była bardzo fajna stylowa. Także Kasia, pierwszy, pierwszy set podoba mi się. E, fajna kolorystyka, myślałam, że będzie właśnie źle jakoś tak za dużo różu, ale podoba mi się. Także lecę jeszcze wskoczyć w tą bluzkę i zobaczymy. O, ta jest ładna, śliczna. I zobaczymy, który, który, która kombinacja e, przypadnie mi bardziej do gustu. Ta bluzka jest cudowna, bardzo ładnie wykonana. Ma tutaj takie e, gumki obciskające, ale one nie obciskają, jeśli wiecie, o co mi chodzi. No, są po prostu tutaj takie podtrzymujące, można sobie zrobić rękawek trzy czwarte. Chyba taki w ogóle był zamiar. E, powiem Wam, że no fajnie by to wyglądało naprawdę do tych spodenek, gdyby te spodenki właśnie, o spójrzcie, gdyby były dopasowane tutaj w tej sferze u góry. Myślę, że bardzo, bardzo ładny set. Przepraszam, że mój przebijający stanik, jednak dopiero wróciliśmy z wycieczki i mam wszystko w praniu. Ale mam nadzieję, że, że to nie będzie jakoś tam mocno, chociaż to prześwituje strasznie, no dobra. Ale bluzka w samym sobie jest naprawdę piękna. Przynajmniej widzicie, że jest prześwitująca, czyli tutaj wiecie, cielisty lub jakiś taki blady róż. Tą bluzkę można nosić na dwa sposoby, bo to jest chyba taka hiszpanka. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale jak ją również tak ściągniemy tutaj na ramiona, nie jest też źle. Także jak, jak kto po prostu woli. Myślę, że dwie wersje są spoko, ale bluzka jest przepiękna. Fajny materiał, taki cieniutki. Co to jest? Jest to sto procent poliestru, ale naprawdę fajna, taka przewiewna. I myślę, że jest bardzo ładna, się także nad nią zastanowię. Ale naprawdę, bluzka jest spoko. No i mówię, spodenki by były fajne, gdyby, no gdyby kurczę były mniejsze, bo naprawdę fajnie to wygląda. No stanik katastrofa. E, ale dobra, nie czepiajmy się tutaj. Chociaż może ubiorę jakiś, spróbuję jeszcze znaleźć coś, poczekajcie. Dobra, jednak coś tam znalazłam, <laughs> zmieniłam inny stanik, bo w tamtym po prostu ta bluzka straszyła. No wygląda nie tak, jak powinna wyglądać. Spójrzcie, zaraz wygląda to całkom, całkowicie inaczej. Cały czas te gaciory tutaj podtrzymuję. Super bluzka, ta jest bomba. Bardzo mi się podoba, taka kwiecista, twarzowa. Super. Teraz przejdźmy do setu kolejnego. Co my tu ubierzemy? Ojej. Dżinsy. Dobra, ubierzemy ten tutaj set. Na pierwszy rzut widzę, że tu jest bluzka taka X S za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś takiego. Taka zwykła dzienna. I mamy dżiny.
Dżiny mamy w rozmiarze trzydzieści cztery i, i, i. I co jeszcze? Cenę bym Wam chciała podać, której tutaj nie widzę. Chyba za darmo. <laughs> Jeśli znajdę, to Wam wyświetlę na ekranie. No nie ma ceny, zapomnieli tutaj wrzucić. Coś takiego. Fajny dość krój. Ciekawa jestem właśnie, jak będą leżały z tyłu. Jeszcze nie miałam spodni z Mohito, bo w ogóle zapomniałam dodać. Cały haul jest z Mohito, także jeśli lubicie, to łapka w górę. <laughs> Dobra, lecę mierzyć. E, dobra, jestem w kolejnym <laughs> secie, który znowu jest za duży. Tym razem spodnie mam w rozmiarze trzydzieści dwa i też są na mnie za duże, także nie wiem, o co chodzi. Jak Mohito ma te rozmiary. No, są dość sporo za duże. Tutaj mi, tak wiecie, no nie opinają to, co powinny. Ale są dość fajnego jeansu. Także nie wiem, no jeśli byście chcieli, to bierzcie chyba rozmiar w dół tych spodni. No bo jak widzicie są, są luźne. Bluzka taka o, zwykła, bardzo fajna, przewiewna, bawełniana, o ile się nie mylę, bo tak coś czuję pod palcami, że to będzie bawełna. Bardzo podoba mi się tutaj ta góra, fajna jest. sto procent koton, tak, sto procent bawełny, także tą bluzeczkę polecam. Fajny kolor, taki beż, taki nude. Bardzo ładny ten haft u góry, także na... Cały czas mi tutaj coś haczy, cholerne paznokcie. <laughs> Mam niezrobione i wiecie, cały czas coś czuję, że jest nie tak. Dobra, bluzka będzie e, idealna, jakbym tak związała, to już było za dużo. Ale tutaj spójrzcie, jakbym tak wsadziła w spodnie i do innych spodni, to by wyglądała genialnie. Lepiej wsadzona niż tak wpuszczona, bo wiadomo, to wiecie, tak traci jakoś swój urok zawsze te bluzki tak wypuszczone. Ale wsadzona to już fajną robi robotę. Nawet powiem Wam, że do jakiejś spódniczki, bo mam taką właśnie chyba z Latiki taką w takim kolorze i jest tutaj troszkę takiej falbanki i by wyglądała doskonale, bo kolorystycznie pasuje idealnie, tak żeby wyglądało mi to na zestaw. Fajna bluzka, bardzo fajna. No spodnie niestety nie mogę za bardzo ocenić, bo są luźne. E, aha, do tych spodni jeszcze chciałam ubrać jedną bluzkę, to jest taki t-shirt w rozmiarze X X S. To jest również sto procent bawełna i roz-, rozmiar, <laughs> cena jej to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka w różowe kwiatki. Szczerze Wam powiem, że jak ją wyciągałam, to no te kwiatki takie, nie wiem, nie podobają mi się trochę, tak jakby z Chińczyka wyglądają. No nie wiem, pokażę Wam z bliska. O, coś takiego, one są tutaj, spójrzcie, jakby takie trzy D. <laughs> <laughs> E, spodnie, jak widzicie, są ogromne, jednak założyłam tutaj białe, bo zaszło małe nieporozumienie, miałam założyć ją do tych białych spodni, które jak widać są ogromne i to jest rozmiar trzydzieści sześć. To ja bym nawet tutaj trzydzieści cztery by na mnie wisiały, czyli bym, czyli bym musiała mieć z tego kroju X X S. Bardzo fajne spodnie, bo mają fajny, miękki jeans. One są w rozmiarze trzydzieści sześć i mają fajną cenę, bo są za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także jeśli ktoś by chciał, bo są ze stówy w promocji, także sobie zamówcie, bo naprawdę fajny jeans i też fajny krój. Bo jakby to było tak, wiecie, fajnie tutaj dopasowane. Tutaj możemy sobie zrobić kokardkę. Także ja sobie sama w głowie próbuję y, przedstawić, jakby wyglądały mniejsze. Myślę, że fajnie, ale niestety no, te są naprawdę no ogromne. Te musicie na pewno brać rozmiar mniejszy, jeśli ktoś by chciał, bo no pantalony. Spróbuję tak ścisnąć. Uh! No, no nie, ale wtedy wiecie, no tracą. <laughs> Wygląda, jakbym miała walczyć ninja. <laughs> Kung fu, kung fu panda. Ale faj, fajne by były. No kurczę, szkoda, że, że są e, za duże. E, rozmiar, rozmiar, Boże, co ja z tym rozmiarem mam wiecznie? Za dużo to wam tutaj chyba mierzę. E, długość tych spodni jest taka do kostek. Myślę, że fajne, tylko właśnie rozmiarowo nie bardzo dobrane. A bluzka jest bardzo cienka bawełna, taka na co dzień. Ale te kwiaciory, jak są ubrane, to już mi pasują lepiej. Jak wisiały, to tak mówię, a taki trochę szmatławiec. <laughs> Ale jak już mam na sobie, to, to jest okej, podoba mi się. Dobra, teraz przymierzymy. Co tu przymierzymy? Czy miałam coś przymierzyć jeszcze do tych białych spodni? Pewnie może z tą bluzką by wyglądały świetnie, no ale no nie będę w nich siedzieć, bo są naprawdę y, dużo za duże. Mam tu jeszcze jedną bluzkę taką. Ona jest jakby z takiego materiału, nie wiem, takiego, z takiej krepy w rozmiarze X S. Jest ona z siedemdziesięciu dych na czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ma jakiś taki ogromny dekolt, albo mi się wydaje. Dobra, także lecę mierzyć i się okaże, jak będzie wyglądała na mnie. Dobra, jestem w tej bluzce i powiem wam, że średnio mi się podoba. Nie wiem, czuję się, jakby to była być taka e, za krótka bluzka po młodszej siostrze, albo jakaś taka, no nie wiem, coś mi nie leży. Może też dlatego, że, że te spodnie to szpecą, bo te spodnie wyglądają jak, jak u gangstera tutaj dla mnie. Może je e, ściągnę i ubiorę inne, inne tutaj do tej bluzki, żeby zobaczyć i ją ocenić, no bo tak trochę to jakoś nie wygląda. E, dobra, ubrałam tutaj moje shorty i powiem wam, że teraz wygląda całkiem fajnie i spójrzcie, Przy tamtych spodniach wyglądała tak jakoś brzydko, no tragicznie wręcz, a teraz mi się już podoba. Teraz myślę, żebym ją normalnie ubrała i, i, i jest ok, tylko jest no dość spory dekolt, jeśli ktoś nie lubi, to, to odradzam. Wiecie, przy nachyleniu tutaj, przy bieganiu, przy dzieciach, tak jak to u mnie bywa, to ta bluzka by się nie sprawdziła, ale sama w sobie jest naprawdę ładna. Teraz mam jeszcze jeden set i potem mam sukienkę i tak jakieś dwa komplety czy, czy kombinezony. I tutaj mamy panterę. <laughs> Bluzka w panterkę, też hiszpanka. Jaki to jest rozmiar? trzydzieści cztery. A czy znajdę wam tu cenę? Jest cena. O kurde, stówę? Posrało ich? Sorry, ale stówę za taką bluzkę z poliestru zwykłego bym nie dała. I do tego mamy spodnie z takiej, wiecie, ala skórki w rozmiarze trzydzieści sześć i one są po sto dziewiętnaście złotych. Powiem wam, że są bardzo ładne, mają fajne tutaj guziki. Tutaj mają takie logo z Mohito wybite również na guziczku. I te spodnie wyglądają świetnie. Mają zamki na dole, także lecę mierzyć. Dobra, mamy kolejny set. Tak jak właśnie znowu kolejne te rzeczy wisiały na wieszaku, to tak nie bardzo mi się podobała, ale na mnie teraz spodoba mi się bardzo. Bardzo taki fajny, elegancki i spójny set. I spójrzcie, ja nie wiem, o co chodzi z tymi rozmiarami. Te spodnie są w rozmiarze trzydzieści sześć i one są cias-, ciasne, są akurat, ale jakbym troszkę przytyła lub podjadła, to już bym w nie nie weszła. Tamte trzydzieści sześć i trzydzieści cztery były worami. Ja nie wiem, także to nie wina, jak widzicie tutaj mojej przyjaciółki, że źle dobrała rozmiar, bo sama bym sobie go również dobrała źle. Nie wiem, o co chodzi w tym Mohito. Jeśli zamawiacie, możecie mi pisać, czy, czy zawsze wam się rozmiary zgadzają, czy macie kłopot tak jak tutaj ja. Bardzo fajne spodnie, super, y, super wygodne. Ale po ile one były? Nie były promocje, szkoda. <laughs> No sto dwadzieścia złotych. Czy bym da nie, no chyba bym dała za nie, bo są naprawdę świetnie wykonane. Tak jak mówiłam, tutaj ten zamek świetną robi robotę. Tutaj mamy dwa również zamki, co sprawia, że są takie bardziej eleganckie. I ta bluzka jest y, fajna, ale droga i tyle bym za nią nie dała, bo stuwa to dla mnie jest za dużo. Sprawdzamy test, tutaj gumki, y, jest ok, nie obsuwa się zbytnio na górę, czasem wiecie, przy tych bluzkach robimy tak i bluzkę mamy tutaj przy szyi. Tutaj tego nie ma, także jest wygodna. Ta bluzka ma również rękawek trzy czwarte i tutaj zakończony gumką. Także jest to fajne rozwiązanie. No bardzo ładny set, także Kasia, brawo dla Ciebie, ten jest jak na razie najlepszy, najbardziej mi przypadł do gustu. A powiem Wam szczerze, że sama bym e, nie wybrała tego, gdybym po prostu była w sklepie lub robiła zakupy online. Także lecimy dalej. Co tu jeszcze mam?
To było, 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 było. Teraz mamy ostatnie dwie rzeczy. O matko, jaki kolor! Mamy kombinezon w rozmiarze S i cena to sto trzydzieści dziewięć złotych. Śliczny kolor, taki chabrowy lub granatowy, jak kto woli. No fajny, jestem ciekawa, jak będę w nim wyglądała. Tak na elegancko trochę, także lecę. <laughs> Powiem wam, że kombinezon jest super, bardzo mi się podoba. Fajnie jest skrojony, ma kieszenie wygodne. I zobaczcie, to jest rozmiar trzydzieści sześć i on jest na mnie dobry, bo trzydzieści cztery już by, wiecie, się opinał tak za mocno i wyglądałoby to trochę jakoś tak, mi, mi się przynajmniej tak wydaje, nieestetycznie. A ten wygląda spoko, wygodny, fajny materiał. Także ten kombinezon polecam, jeśli ktoś by chciał. Fajny, naprawdę fajny. I tu wiecie, macie cały set, zakładacie już tylko buty i jesteście e, odpicowani. <laughs> Tylko nie wiem, jakie buty do takiego kombinezonu. No jakieś takie wyższe, tak mi się wydaje, bo klapki to, to tak by to straciło całą elegancję. Ale fajny i on jest dość długi, bo jest taki sporo za dopięty, bym powiedziała. Nawet mam go dopięty, także jak tu się ubierze już wysokie szpilki, to będzie akurat. Super, jest śliczny, przepiękny kolor, bardzo ładne falbanki. Ten jest ok. Przejdziemy teraz do ostatniej rzeczy, niestety. Co my tu mamy? To jest taka sukienka chyba. Ej, ona jest rozpruta. Spójrzcie. O, spójrzcie, suwak jest rozpruty. O nie, mam nadzieję, że nie będzie kłopotu z zwrotem. Dobra, jestem. I co? Co myślicie? Piszcie mi na dole. Powiem wam, że ja się w tym czuję jak taka nauczycielka. Nie wiem, o co chodzi. Szkoda, że nie ma kurczę kieszeni. Ja zawsze lubię mieć kieszenie, coś sobie tam, wiecie, pogrzebać, wsadzić jakąś pomadkę. Chociaż to by wyglądało troszkę nieestetycznie, jakby się tu nam coś odbijało, ale po prostu sam fakt mieć kieszeń lubię. <laughs> Nie wiem, powiem wam, że to jest rozmiar trzydzieści sześć. trzydzieści cztery chyba też by opinała za bardzo, także tu rozmiar jest spoko. Może troszkę w biuście mi odstaje, ale nie czepiajmy się. Powiem wam, że okej. Chociaż jest taka dla mnie trochę mm, mało wyrazista. Tak mi się wydaje, że mnie tak jakoś to wszystko tak, nie wiem, zmywa. <laughs> Możecie mi dać znać, czy, czy jest okej, czy nie. Fajne guziki, pasek taki, nie wiem, jakieś takie stare lata mi się przypominają tych pasków. Ale powiem wam, że, że coś w sobie ma i tak myślę, czy by dla mojej mamy jej nie zostawić. Bo moja mama jest niższa, to była dla niej troszkę dłuższa. I taki kolor spokojny, dość taka elegancka. Nie wiem, zastanowię się. Aha, nie ma ceny. Muszę zobaczyć, po ile ona jest i wtedy, wtedy po prostu yy, Podejmę decyzję. Możecie mi pisać, czy, czy zostawić, czy odsyłać. Patrzcie teraz to. <laughs> Nauczycielka jak nic. E, dzieci, proszę otworzyć podręczniki na stronie sto trzydzieści siedem. <laughs> Ale serio, ty jak nauczycielka. Fajnie? <laughs> Jeszcze mnie takiej nie widzieliście, co nie? E, bo ogólnie powinnam nosić okulary, ale stwierdziłam, że mi się wzrok naprawił jakby coś, także okulary już idą w niepamięć. <laughs> Kochani, nie uwierzycie, ja już tutaj pakuję, nagrałam filmik, pakuję karton i patrzę, że nie nagrałam jednej <laughs> sukienki, także tutaj do Was wracam. Sukienka jest super, także wiecie, chcę Wam ją pokazać. Ja nie wiem, czy mogę to ściągnąć z paska, chyba mogę to zabezpieczenie, co? Dołączony pasek, który nie jest gówniany, także to jest wielki, wręcz bym powiedziała ogromny plus. Fajny pasek pod kolor, zawsze wykorzystamy do wszystkiego. Spoko. Sukienkę mam w rozmiarze trzydzieści sześć i cena jej to sto trzydzieści dziewięć złotych, także troszkę drogo, ale bardzo solidnie wykonana z y, taką halką. Ja nie wiem, co oni z halką, z podszewką. Ja nie wiem, co oni mają z tymi halkami, czy oni odwrotnie je szyją. Spójrzcie, tutaj mamy tą ładną, zakończoną stronę prawą, a tutaj lewą. To chyba jest odwrotnie zszyta, tak mi się wydaje, no bo to, to dziwnie, żeby z tamtej strony od środka było ładniej niż z zewnątrz. Ale sukienka jest przepiękna, urocza, fajna kolorystyka. Kurde, ten pasek jest na mnie za, za długi, musiała sobie tu go <laughs> obciąć albo jakoś go tutaj spiąć. Ale fajna hiszpanka, bardzo ładna. I ją też możemy, jakby ktoś się uparł, schować ramiona, można. Także nosimy na dwa sposoby, bawimy się modą. Super, naprawdę sukienka jest świetna. Uwielbiam wasze komentarze, także będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie mi komentarz na dole. I napiszcie koniecznie, w czym wyglądam najlepiej. Dobrze, kochani, także to będzie dzisiaj niestety na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał. E, dla mnie to było coś innego, wiecie, jak ktoś dla mnie coś zamówił i ja nie wiem co. Bo jak już mierzę wiecznie ciuchy z różnych sieciówek, czasem staje się to już dla mnie troszkę takie jakieś nudne, dlatego chcę wprowadzić tutaj coś nowego. Jeśli wam się taki odcinek spodobał, łapki w górę, koniecznie zostawcie łapkę w górę dla Kasi, która się bardzo starała, żeby ten odcinek przypadł wam do gustu. E, także zachęcam nowe osoby do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję, że jesteście ze mną. Stali tutaj moi widzowie, subskrybenci. Pamiętajcie o wciśnięciu dzwoneczka, żebyście byli zawsze na bieżąco. Także ja już zmykam do mojej rodzinki. Ściskam was serdecznie. Dziękuję, że jesteście ze mną. Do zobaczenia. Pa!